Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Andrzej Stękała ponoć bardzo gadatliwy, dlatego teraz 5 minut przerwy. <laughs> Andrzej się nie godzi na ustalone warunki.
Ja też nie będę 5 minut gadał.
Paweł, powiedz mi, jak to jest powtórzyć legendarny wyczyn Aleksandra Zniszczoła w Bischofshofen?
No nie do końca fajnie. <laughs> Jakby ciekawy, bo coś nowego, coś innego, ale no nie miałem tego w planach.
Bo my sobie żartujemy, my tam screenshoty robimy i publikujemy, ale podejrzewam, że gdy skoczek czegoś takiego doświadcza, to tam milion myśli w sekundę jest.
No tak, to trochę nie wiedziałem, co się dzieje, co mam zrobić. Szczególnie jak przytrzymało mi tego buta, to wkładka mi dość mocno z nogi wyjechała. Ale udało się jeszcze całkiem fajnie przybrać pozycję o dziwo i całkiem niezły skok z tego skoczyć.
Powiedz, co się wydarzyło na belce.
A, no to tak żeś już poscreenował i podosyłał, że chyba wszyscy wiedzą. No. No 50 groszy, żebym to zbierał, jak to określiliście, po prostu no noga, no popełniłem głupi błąd, wsadziłem za głęboko nogi pod belkę, a na niektórych skoczniach po prostu trzeba z tym uważać, bo belki są zbyt nisko i gdzieś tam przetrzymuje tego buta i tak też się właśnie mi dziś stało.
Ale to jest błąd czy suma nieszczęśliwych wydarzeń?
Nie, no to jest błąd, no bo jakby wysokość belki się tu nie zmienia i po prostu trzeba o tym pamiętać i kontrolować to, żeby właśnie te nogi za daleko nie wsunąć, także tylko i wyłącznie to była moja wina.
Przychodzą zawody, o tym się myśli, żeby tego nie powtórzyć? Bardzo się to kontroluje wtedy?
Znaczy może nie jakoś bardzo, ale no miałem to w głowie, żeby znowu tego nie popełnić, bo nie jest to najlepsze, co można zrobić na skoczni. Także trochę myślenia było, żeby lepiej się puścić z tej belki, ale nie jakoś specjalnie.
Niech to wóz strażacki trzaśnie wszystko? Pytam o twoje losy tutaj niemiecko-austriackie, bo oj, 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 no jak nie system KO, no to system kontrolera FIS.
No niestety, no <laughs> nie są to najszczęśliwsze dni dla mnie. No ale co zrobić, no. Też po części jest to moja wina, więc, znaczy po części, no praktycznie w większości jest to moja wina, co tu się na tym turnieju działo, także mogę być zły tylko i wyłącznie na siebie.
Jak to nie są najlepsze dni? Jesteś 40. Polakiem, jak mi tu podsunięto, który wystąpi w konkursie drużynowym, debiut w takiej roli.
No debiut faktycznie, no ale wiadomo, że nie ma tu Kamila, nie ma, chłopaki nie są w swojej optymalnej dyspozycji, także to nie jest debiut wyskakany jakimiś super skokami, tylko raczej tym, że chłopaki gdzieś na razie są w kryzysie i że po prostu potrzebują trochę treningu, trochę wolnego, czy tak jak Kuba tutaj ma duże, duże problemy, żeby dogadać się z tym rozbiegiem, z tego co mi wiadomo.